Siemanko, ja jestem X J Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. Dzisiejszy odcinek będzie niejako nawiązaniem do pewnej kwestii, którą poruszałem w poprzednim odcinku, a mianowicie chodzi tu o smocze klucze. Klucze te mają dwa zastosowania. Jednym z nich jest konieczność po prostu umieszczenia ich w ekwipunku, aby móc odblokować Riven Moda. Drugim zastosowaniem i tak naprawdę głównym powodem powstania tych kluczy jest możliwość odblokowania skarbców Orokin. I tutaj, jeżeli ktoś z was oglądał poprzedni odcinek, może sobie przewinąć do minuty, która pokażę wam się teraz na ekranie, a resztę zapraszam do wysłuchania tej części odcinka. Po pierwsze, jak zdobyć smocze klucze? Sprawa jest banalnie prosta, wystarczy polecieć do dojo, przy pomocy szybkiej podróży udać się do laboratorium Orokin. Po przeniesieniu widzimy puste pola, więc musimy przenieść się do przeciwległego terminala i tutaj możemy wykupić schematy na wszystkie cztery smocze klucze. Każdy z nich daje nam jakiś negatywny efekt. Krwawiący znacząco obniża życie, gdy jest w ekwipunku. Wygaszony znacząco obniża obrażenia zadawane przez naszą postać, gdy jest wyposażony. Niszczejący obniża tarczę, gdy jest wyposażony, czyli mamy mniej punktów tarczy. Oraz kulejący znacząco obniża prędkość poruszania się, gdy jest w ekwipunku. Po wykupieniu schematów i wytworzeniu kluczy w naszym warsztacie w zakładce klucze, musimy udać się do naszego arsenału i w zakładce ze sprzętem dorzucić sobie taki klucz do naszego kółka szybkiego wyboru. Wystarczy go po prostu tutaj umieścić. Możemy umieścić wszystkie cztery klucze naraz i ja właśnie tutaj tego dokonam na cele prezentacji, jak odnaleźć skarbiec Orokin.
Jak widzicie, wszystkie cztery klucze już mam w ekwipunku. Tylko zobaczcie, jak teraz powoli porusza się mój Inaros i to jest jego prędkość taka biegu? Tak, teraz mam wciśnięty przycisk R trzy, żeby postać poruszała się szybciej. Tak, postać porusza się bez przyspieszenia. A więc, no, widać, że coś jest na rzeczy. I będąc wyposażonym w te wszystkie klucze, oczywiście, tak jak już wspominałem, możemy dobrać sobie drużynę, polecieć czteroosobowym zespołem i wtedy każdy z nas ma inny klucz. Musimy udać się na Deimos. Wcześniej był to wrak Orokin, który był gdzieś sobie o tutaj. Wybieramy się na jakąkolwiek regularną misję oprócz misji obrony oraz zabójstwa, ponieważ na tych misjach nie znajdziemy skarbca. Ja się wybiorę na... na co by się wybrać? A, myślę, że uprowadzenie będzie najlepszą misją do zaprezentowania. I jak już dolecę na miejsce, to na przyspieszonym wideo po prostu będę szukał skarbca. Życzcie mi powodzenia. No to co, kochani, lecimy tutaj. No niestety musimy bardzo, ale to bardzo dokładnie przeszukać całą mapę. Ja teraz szybko zlikwiduję cel, a później będę cierpliwie szukał mojego skarbca.
You're still in the clear. No detection from enemy sensors.
Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, jak wygląda sam skarbiec. Są to po prostu zwykłe drzwi oznaczone symbolem danego klucza. Ale jak zobaczycie, to dowiecie się, o co chodzi. A teraz przyspieszamy całą tę akcję, ponieważ, no, mój Inaros naprawdę kuleje. No, poszło nawet szybko. Tak wygląda oto nasz skarbiec i tutaj mam informację, że aby otworzyć go, potrzebny jest nam smoczy klucz kulejący. Tak naprawdę jest to jeden z najczęstszych kluczy, który pojawia się do otwarcia. I teraz umieszczamy go. A, nawet widzieliście, że te drzwi miały taki symbol właśnie bardzo przypominający ten klucz, taki dopasowany.
Scan Orokin Vault. Curious.
Mówiąc szczerze, do dziś, od kiedy gram, gram już chyba, e, jestem zalogowany do gry od pięciu lat. Jeszcze nie pamiętam, jaki klucz jest jaki. I tutaj teraz odbieramy naszą nagrodę i udajemy się do wyjścia. Jak widzicie, naszą nagrodą jest mod. Zawsze jest to mod. W tym wypadku jest to okrutny rozrzut. Takich modów ukrytych w skarbcu jest aż dwadzieścia trzy. Ale resztę powiem, jak już powrócę na swój statek. A więc wróciłem na swój statek. Zdjąłem już na wszelki wypadek za pamięci wszystkie smocze klucze z postaci. I tak jak wspominałem, w skarbcu mamy do odkrycia dwadzieścia trzy skażone mody, tak one się nazywają, z angielskiego Corrupted Mod. I na każdy z nich mamy po, uwaga, będzie ciężka liczba, cztery przecinek trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt osiem dziesięciotysięcznych procenta szans. I po kolei są to mody takie jak, najpierw będę mówił angielską nazwę, a później będę mówił nazwę polską, w razie jakbyście chcieli na angielskim tradzie kupić sobie któryś z tych modów. Lecimy. Pierwszy, Blind Rage, ślepa furia. Następnie Fleeting Expertise, czyli ulotna ekspertyza. Narrow-Minded, ograniczony umysł. Overextended, przeforsowanie. Oraz Transit Fortitude, przejściowe wzmocnienie. I jest to właśnie pięć modów, które możemy znaleźć do naszych Warframe. Kolejną kategorią jest broń główna, gdzie tutaj mamy też pięć modów do karabinów i są to kolejno Critical Delay, czyli krytyczne opóźnienie, jeden z najbardziej poszukiwanych i najczęściej używanych modów Heavy Caliber, ciężki kaliber, Vile Precision, podła precyzja, Tainted Mag, czyli zakażony magazynek oraz Vile Acceleration, czyli ohydne przyspieszenie. Tak prezentują się mody do karabinów. Modem bezpośrednio dedykowanym do snajperki jest tylko jeden taki mod, który właśnie widzicie na ekranie. Depleted Reload, czyli z polskiego pusty magazynek. Kolejna kategoria to shotguny. I tutaj też mamy pięć modów do shotgunów, zaczynając od Burnt Magazine, czyli obciążonego magazynka, Następny to Vicious Spread, okrutny rozrzut, Tainted Shell, skażona amunicja, Frail Monument, kruchy pęd oraz Critical Deceleration, czyli krytyczne spowolnienie. Mamy też pięć modów do broni bocznej. Pierwszy z nich to Anemic Agility, anemiczna zręczność, Creeping Bullseye, pełzające trafienie, Hollow Point, czyli wydrążony pocisk, Magnum Force, siła Magnum, a także Tainted Clip, czyli skażony magazynek. A także dwa mody do broni białej, Spoiled Strike, czyli zepsuty atak, a także Corrupt Charge, czyli skażony cios. Są to wszystkie mody, które możecie zdobyć w skarbcach Orokin. Jeżeli gracie w zespole, no to w momencie, kiedy dana osoba znajdzie skarbiec, najlepiej, żeby po prostu krzyknęła, jaki klucz jest potrzebny. Jeżeli nie jest to osoba z kulejącym, to żeby jak najszybciej dotarła do skarbca. A tymczasem mam nadzieję, że temat skarbców i smoczych kluczy został wyczerpany. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania odnośnie tego tematu, czekam na nie w komentarzach. Z chęcią na nie odpowiem, a tymczasem, jeżeli ten filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Przypominam także o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych poradników na moim kanale. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!